Let me put on my microphone. Wiesz, co się wydarzyło? Powiem Ci, że mam już moją, mojego właściwie idealnie pasującego do każdego treningu rash guarda. Rash guard to jest taka koszulka e, z długim rękawem. E, to jest taka no, odzież termoaktywna, która ona sobie działa tak fajnie, że o, tu Extreme Hobby, bo o tym dzisiaj będziemy mówili. Po prostu odprowadza ciepło i podczas całego jakiegoś intensywnego wysiłku e, you can keep your body cool, czyli przez cały czas jest Ci chłodno. Po prostu jest Ci chłodno i pod tym względem to jest mega, mega fajne. Dziękuję firmie Extreme Hobby. Bardzo mega fajny towar. E, mam zero złotych za reklamę, ale po prostu e, lubię powiedzieć, że coś jest fajne, dobre i przydatne. I o czym dzisiaj? Ano o tym, że chciałem Ci powiedzieć, jak wymawiać Extreme Hobby, bo bardzo dużo ludzi wymawia to źle i na przykład mówią extreme, a potem mówią hobby albo hobby, przekoloryzowanie w drugą stronę, no nie. That's not it. Nie w ten sposób. Extreme Hobby, jak się nie trudno domyśleć, składa się z dwóch słówek. Pierwsze z nich to extreme. Dam Ci tutaj rozpis fonetyczny. E, oczywiście alfabet fonetyczny angielski ma dosyć dużo takich dziwnych krzaczków i literek, ale tutaj akurat w tym wypadku tego mm, nie będzie, więc nie trzeba będzie obja- objaśniać, że jakiś taki dziwny zawijas to jest E, a jakieś takie A z daszkiem to jest A. Nie, tutaj będzie dosyć łatwo. Extreme. Powtórzę to jeszcze dwa razy. Extreme. Extreme. Druga część to słówko hobby i to nie jest O i to też nie jest A, tylko to jest takie krótkie angielskie O. Najlepiej uczyć się wymowy poprzez imitację. Jak usłyszysz dane słówko dziesięć razy albo nawet mniej, no to wtedy po prostu będziesz w stanie to powtórzyć. I mamy tutaj hobby. Daję tutaj rozpis fonetyczny. Tutaj też nie ma jakichś takich dziwnych krzaczków, które by trzeba było tłumaczyć, co oznaczają, jak brzmią i tak dalej. Hobby. Powtórzę jeszcze dwa razy. Hobby. Hobby. Co w całości daje Ci Extreme Hobby. Dlaczego nie używam polskich literek i polskich yy, nie znaków, tylko dźwięków w nauce języka angielskiego? Ano dlatego, że to nie ma wielkiego według mnie przynajmniej sensu. Ja wiem, że są różne szkoły, fajnie, a to jest English for Fun e, i tutaj zasady ustalam ja. Dlaczego tego nie robię? Mianowicie dlatego, że w języku polskim nie ma takich dźwięków jak w języku angielskim i w języku angielskim nie ma takich dźwięków jak w języku polskim. Nie uważam, żeby to było pomocne, wręcz uważam, że to jest karykaturowanie języka angielskiego.
Okej, no to jak już znasz konkrety, wiesz, jak wymawiać Extreme Hobby, to daj łapkę w górę, w dół, możesz komentarz napisać. A, no i oczywiście subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Trzymaj się, cześć!